Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest siedemnasty dzień listopada, to jest wtorek, a ja Was zachęcam do linku w opisie. Pierwszy link do Discorda, mała grupa Sprawiedliwi, Szybcy Administratorzy i yy, nie wiem czy, no ale będzie poprawiony link na sto procent, yy, więc zapraszam. Drugi link w opisie, link do mojego kanału na YouTubie, e, związanego z grami, z let's playem, gameplayami. Zachęcam do oglądania, lajkowania, komentowania, a także subskrypcji kanału. Yy, Zachęcam do tego. Yy, Więc yy, i ostatni link to jest link konkursowy. Konkurs będzie trwał jeszcze do trzynastego grudnia, więc jeszcze jest no, dużo, niedużo czasu, niecały miesiąc. I zachęcam do zapoznania się z filmem konkursowym i uczestnictwem, jeżeli będziecie chcieli. No, dzisiaj. Dzisiaj <clears throat> troszeczkę danych, yy, ponieważ będzie o procentach, o tym, jak bardzo są zwodnicze. Zapewne wielu z Was yy, ogląda wiele reklam i spotkało się niejednokrotnie z takim stwierdzeniem: poleca to dziewięćdziesiąt sześć procent Polek, poleca to dziewięćdziesiąt pięć procent użytkowników, poleca to jeden, jed, siedem, a, dziewięć na dziesięć lekarzy specjalistów, czyli praktycznie dziewięćdziesiąt procent. I dzisiaj o tym, jak procenty mogą być mylące. I oczywiście też będzie troszeczkę o pandemii koronawirusa i o tym, jak bardzo mylące są dane dotyczące pandemii. Więc zapraszam. Uwaga, zacznijmy od danych, które ja posiadam, czyli mamy siedemdziesiąt trzech widzów, to jest nasze sto procent. Przeciętnie film ogląda od siedmiu do, od pięciu do siedmiu widzów, czyli to jest około od ośmiu do dziesięciu procent całej, całej, wszystkich moich widzów. No ale gdy już lajkuję, czyli lajki, tutaj musimy uwzględnić to, ile ogląda te filmy, czyli przykładowo od pięciu do siedmiu osób, uśredniając, do, że to jest średnio sześć osób ogląda moje filmy, więc można popatrzeć, sześć osób ogląda moje filmy, cztery z nich lajkuje. No oczywiście to jest średnia od trzech do, od trzech do czterech osób lajkuje film. To jest, uwaga, od pięćdziesięciu, od pięćdziesięciu procent do osiemdziesięciu procent Widzów lajkuje moje filmy. Jed-, jeden widz tyle właśnie jest warty, no, przy takich małych ilościach lajkujący, więc proszę o lajka. Mm, I uwaga, teraz kolejne dane. Zazwyczaj w badaniach na tak zwanej reprezentatywnej grupie osób bierze udział od tysiąca do dziesięciu tysięcy osób i najczęściej to są tak zwane reprezentatywne badania. W reklamach też nie jest lepiej, ponieważ nie wszyscy użytkownicy jakiegoś tam sprzętu, bądź jakiegoś leku, bądź jakiegoś, bądź, bądź czegokolwiek nie chcą udostępniania swoich danych, nie chcą udostępniania swoich jakichś przemyśleń dotyczących właśnie tego produktu. I zazwyczaj trzeba nawet zobaczyć, że po pierwsze jest około osiem milionów Polaków. Tutaj uśredniamy do pełnych dziesiątek, podnosimy albo obniżamy w zależności od tego, jak to woli. Nawet y, licząc, że milion Polaków mogłoby być przebadanych, y, to i tak milion Polaków to jest jedynie około trzynaście procent całej populacji Polski. I sobie wyobraźcie, że tak zwane badania na reprezentatywnej ilości osób są przeprowadzane nawet maksymalnie na dziesięciu tysiącach ludzi. Przyjmijmy, że jakieś tam lepsze produkty są od, od stu tysięcy do pięciuset tysięcy ludzi, na przykład poleca coś takiego. Nawet przyjmijmy coś takiego, że pięćset tysięcy ludzi poleca właśnie ten produkt, to i tak te pięćset tysięcy ludzi to jest, uwaga, tylko i wyłącznie siedem, około sześć, od sześciu do siedmiu procent całej populacji Polski. Dlaczego to mówię? Ponieważ to jest nawet mniej niż ogląda mnie ludzi, tak? Ponieważ mnie ogląda od ośmiu do dziesięciu, a tutaj jest tylko siedem procent, więc jeszcze mniej. I tutaj też dane zaraz Wam podam dotyczące śmiertelności w zeszłym roku. W zeszłym roku oczywiście ta śmiertelność odnosi się od, od, przepraszam, od, od stycznia do kwietnia. Od stycznia do kwietnia w zeszłym roku umarło, uwaga, trzydzieści cztery tysiące ludzi. trzydzieści cztery tysiące ludzi. Ogólnie mam też dane z dwa tysiące osiemnastego i z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Yy, ogólnie w dwa tysiące osiemnastym umarło yy, mniej ludzi niż w dwa tysiące dziewiętnastym, ponieważ w dwa tysiące osiemnastym umarło, uwaga, w całym roku czterysta dwa, czterysta dwa tysiące ludzi umarło w całym roku dwa tysiące osiemnastym, natomiast w całym roku dwa tysiące dziewiętnastym umarło czterysta czternaście tysięcy ludzi. Yy, oczywiście no, to są dane oficjalne i tak można policzyć, że około, około właśnie, hmm, około właśnie tych siedmiu, siedmiu procent ludzi umiera, siedem procent ludzi umiera co każdego roku. I teraz Wam podam dane z, od stycznia do kwietnia tego roku, gdzie dwa tysiące dwudziestego, gdzie umarło mniej. Oczywiście te wszystkie dane są zaokrąglone, nie są dokładne, tylko są zaokrąglone. I uwaga, według danych z dwa tysiące dwudziestego od stycznia do marca umarło trzydzieści trzy tysiące ludzi. Czyli w porównaniu do zeszłego roku dwa tysiące dziewiętnastego, gdzie umarło trzydzieści cztery, umarło o tysiąc osób mniej. Według danych tych wszystkich, jeżeli właśnie w ciągu roku umrze ponad czterysta czternaście osób dziennie, czyli dane z dwa tysiące dziewiętnastego, to jest około tysiąc osób dziennie. Czyli znaczy, że od, w okresie od stycznia do marca, do kwietnia, przepraszam, umarło tysiąc osób mniej, czyli w jednym dniu nie umierało w ogóle, nikt nie, w ogóle nie umarł. To jest właśnie taka różnica. W jednym dniu nikt nie umarł. A to jest niby pandemia, więc tutaj też procentowo jest widok niesamowity na straszność i niesamowitą, niesamowitą śmiertelność tej pandemii. Oczywiście powiecie, że no, każda śmierć jest ważna, no ale tutaj podaję wam dane ogólnej śmierci i mówią wam, że przykładowo dziennie umiera sześćset osób. Ale mówię, w normalnym okresie, bez pandemii umiera tysiąc. I ja się pytam, czy to jest sześćset osób plus te tysiąc, czy sześćset osób po prostu umiera. Bo jak sześćset osób po prostu umiera, czyli około trzysta osób, około trzysta osób mniej umiera dziennie niż normalnie.
Dobra, to by było na tyle. Wy sobie przemyślcie jeszcze raz, o co chodzi i dlaczego to jest tak wszystko. Te procenty ukazują prawdziwą, e, prawdziwość tego wszystkiego, prawdziwy rozmiar e, różnych rzeczy i no, matematyka nigdy nie kłamie. Więc nie bądź fajka, zostaw lajka dla procentów, nie bądź chyba, zostaw suba dla procentów i komentujcie, subskrybujcie, czerwony-biały guzik na czerwonym tle na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę, ja wam mówię hej!